U gangu słodziaków szykuje się dzisiaj wielka impreza. Wielkie jedzenie pizzy. Uczta z okazji nowych przyjaciół. Będziemy wspólnie świętować, że do gangu słodziaków dołączył przepiękny ptaszek z czerwonymi włoskami, czyli dzięcioł Dominik. Dominik uwielbia latać, no i oczywiście stukać swoim dzióbkiem w drzewa. Jest z nami również słodziak, który wygląda jak taka fajna, puszysta piłeczka. Jest to borsuk. Borsuk o imieniu Bartek. Ma niebieskie oczy i mięciutkie futerko. Wiecie, co on lubi najbardziej? Tańczyć. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat jego tańca, to wpadnijcie na kanał Bajkowo. Jedyna przepiękna dziewczyna. Spójrzcie tylko na te oczy, na ten słodki pyszczek, na te rzęsy i na te przepiękne plamki. To jest oczywiście sarenka. Sarenka o imieniu Hania. Tylko się teraz nic nie przestraszcie. Ja wiem, że może strasznie wyglądają te kły i ta pozycja do góry nogami, ale tak właśnie ponoć śpią nietoperze. Obróćmy teraz Nikodema. Nikodem jest prawdziwym nietoperzem. Wygląda jak Dracula, <laughs> o, jak wampir. Tutaj są jego skrzydełka, mięciutkie, szare futerko. No i on również dołącza do gangu słodziaków. Powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona tymi nowymi pluszakami. No a teraz już nie traćmy czasu na gadanie, tylko zabierzmy się za ciastolinę Play Doh i upieczmy jakąś przepyszną pizzę dla naszych zwierzaków. Przepyszna pizzeria Play Doh. Wiecie, czego tylko brakuje? Aby tutaj roznosił się zapach takiej pizzy, czyli zapach oregano, zapach sosu pomidorowego. Och, było wyśmienicie. Ja od razu sięgnęłam po ciastolinę w kolorze takim jasnobrązowym, bo z tego zrobimy przecież naszą pizzę. Zagniatamy kuleczkę. Teraz ta kuleczka musi wylądować tutaj, na tej specjalnej blaszce. O, tak ją rozgniatamy. Tak, aby spokojnie nam ona wjechała tutaj do naszego pieca do wypiekania pizzy. I uwaga, jest już w środku. Ja tutaj pociągam za taką wajchę. Mocno przyciskam. Spójrzcie, ona jest tutaj na górze. O, przyciskam z całej siły i chyba powinna już pizza być gotowa. Teraz patrzcie, bo ona wyskoczy normalnie z pieca. Nie wierzycie? To patrzcie na to. Tadam! I to z takim efektem kręcenia się. Jeszcze raz spróbujmy. Przyciskamy i mamy to! Pizza już jest prawie gotowa. Jeszcze tylko sos pomidorowy, no a później dodatki. Dodatki to już wiecie, każdy sobie tam wymyśli, jakie chce.
O, sos robimy z czerwonej ciastoliny, ją tak rozgniatamy. O, w ten sposób możemy jeszcze. I kładziemy to tutaj. Pizzę możemy już ściągnąć tutaj z tej naszej blaszki. Zobaczcie, jak z tyłu <laughs> śmiesznie wygląda z napisem Play Doh. I możemy ją położyć na talerzyk. Czas teraz na specjalne dodatki. Słuchajcie, nie ma pizzy bez sera żółtego. Przecież jedząc pizzę, ser musi się ciągnąć, rozpływać, no i po prostu musi być przepyszny, przepyszny, przepyszny. Macie ulubiony przepis na swoją pizzę? Jestem ciekawa, czy ta pizza zasmakuje mojemu gangu słodziaków. Wygląda naprawdę apetycznie. Mogłabym ją, słuchajcie, od razu zjeść. Ser jest wszędzie dookoła. I jeszcze odrobina sera w środku. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy, jak na jedną, nie oszukujmy się, małą pizzę. Czas teraz na dodatki. Spójrzmy, co my tutaj mamy. Taka patera, na której będziemy mogli później również położyć e, naszą pizzę i nią śmiesznie zakręcić. Pomidorki, oliwki, brokuł. O, to jest dobry pomysł. Zjemy sobie pizzę z brokułem. Tadam, tadam, tadam. Do tego potrzebujemy odrobinę zielonej ciastoliny. A co by było, zobaczcie, ja zrobię to wałkiem, jakbyśmy wzięli tutaj białą ciastolinę? No oczywiście wyszedłby nam kalafior, moi drodzy, bo przecież brokuł i kalafior mają podobne kształty. I mamy brokuł numer jeden. Teraz zrobimy brokuł numer dwa. Tylko dołożymy jeszcze trochę ciastoliny. Jak przejedziemy po tym wałeczkiem, to o wiele łatwiej się to robi i łatwiej też wychodzi. Kolejna rzecz, co my tutaj mamy? Yy, są krewetki, ale chyba tego nie będę proponować. Oliwki, pomidorki. O właśnie, one będą świetnie pasować tutaj na pizzę. Pomidorek możemy wybrać. O, ja zrobię takiego okrągłego pomidorka. Również używam wałeczka. Teraz wyciągam. O, wyskakuj. I jest pomidorek. Wiecie co? Mi to przypomina guzik. <laughs> Naprawdę. No i kładziemy teraz na pizzę brokuł. Z drugiej strony pomidor. I tutaj jest tak teraz łyso. No to pomyślałam, że zrobimy Takie kuleczki z mozzarelli. Mozzarella to oczywiście jest ser. I dołożymy tutaj takie kuleczki wszędzie. Będzie to dodatkowa porcja sera, który będzie się ciągnął. No i przede wszystkim przepysznie smakował. Pizza numer jeden jest już gotowa. Zjedlibyście pizzę z pomidorem i z brokułami i z podwójną porcją sera? Sięgnęłam po nieco większe pudełko z brązową ciastoliną, ponieważ ona jest mi tutaj niezbędna, żeby zrobić ciasto na pizzę. Yy, spróbuję wyciągnąć wszystko. Poczekajcie. O, słuchajcie, prawie wszystko, coś tam na dole zostało. <laughs> Pomogę sobie nożyczkami, wiecie, żeby mi było łatwiej. O, w ten oto sposób. I chyba wszystko jest wyciągnięte. Ciastoliny mam tutaj sporo. Ciekawe, czy starczy mi na dwie pizze. O, chyba tak. Zagniatamy dwie kuleczki. No i kładziemy teraz tak, pierwszą porcję. Spójrzmy teraz, jak wyląduje to w piecu. Do środka przyciskam. Aż mi tutaj wyskakuje ciasto! O rany, chyba dałam go trochę za dużo. Ale nie, słuchajcie, pizza wygląda chyba ok. Przełożę ją sobie na talerzyk. O, wiecie co? Tę końcówkę tutaj możemy po prostu odciąć. Odciąć sobie nożyczkami. I zrobimy jeszcze jedną pizzę. Więc jeszcze jedna porcja. Chyba tego też będzie znowu za dużo. Ale spróbujmy. Przyciskam. Uwaga. I wyskakuje. Na tych obu pizzach no bez wątpienia musi wylądować przecier pomidorowy, czy też po prostu sos pomidorowy. O, zagniatamy. I sos jest na pierwszej. I to samo teraz z drugiej. Uwaga, uwaga. Rozciągamy cieniutką warstwę czerwonej ciastoliny. Dzięki temu sos będzie naprawdę fajnie wyglądał, jakby spływał z tej naszej pizzy. A następnie ser. Może to być ser żółty, na przykład w takiej postaci. Również go rozciągniemy na całej pizzy. <laughs> I po prostu zrobimy taką plamę. O, w ten sposób. A na drugiej pizzy będzie biała mozzarella. Robimy dodatki. Biorę odrobinę zielonej ciastoliny i zrobimy zielone oliwki. Ja akurat bardzo lubię pizzę z oliwkami, czy to z zielonymi, czy z czarnymi. Bardzo mi one smakują. Oliwki są takie malutkie, tutaj akurat w postaci takich kółeczek. Zrobimy może Yy, trzy takie porcje. Muszę jeszcze tylko sięgnąć po odrobinę ciastoliny. Widzicie, tutaj również używam wałeczka. To wychodzi o wiele, wiele szybciej. A teraz czerwona ciastolina i zrobimy pomidorka. Tylko że tym razem nie będzie on taki okrągły, tylko zrobimy takie ćwiartki pomidorka. Myślę, że dwie tutaj w zupełności wystarczą na taką jedną pizzę. Weźmy sobie może tą pizzę z mozzarellą, a niech będzie. Układamy dookoła oliwki. No już wygląda bardzo apetycznie. No i do tego jeszcze pomidorki. Tutaj z kolei zrobimy pieczarki. Sięgnęłam po białą ciastolinę i również wałeczek. I wałkujemy na naszą pieczarkę. Zobaczcie, jak fajnie ona będzie wyglądać. Taki malutki grzybek. Jeden. Teraz kolejny. Myślę, że trzy takie grzybki również y, będą wystarczające na tę pizzę. I troszeczkę dla ostrości, aby ta pizza była naprawdę wyjątkowa, damy papryczkę. Ale nie robię czerwonej papryczki chili, tylko zieloną papryczkę. Myślę, że dwie <laughs> wystarczą. Więcej by mogło być troszeczkę za ostro dla naszego kochanego gangu słodziaków. I jak już mamy te dwie papryczki, kładziemy je na pizzę. O wow, pizza skończona, no to słodziaki od razu przyszły. Chyba zwabił ich ten zapach. Na środku postawię pizzę z pieczarkami i z tymi papryczkami. Niech sobie Hania tutaj i nasz borsuk jej skosztują. Również nie zapomnijmy o pizzy z oliwkami oraz z brokułem. Wszyscy gotowi? To możemy zacząć wielką ucztę. Nie zapomnijcie o subskrypcji i o komentarzu. Napiszcie mi, który ze słodziaków z nowego gangu podoba Wam się najbardziej. Może macie już jakiegoś w domu, to również dajcie mi znać. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was, kochani. Pa, pa!